Gdy jakiś Jezus rzekomo, że wybaczy, słyszymy, że wybaczy, jakieś tam wszystko wybaczy. Jeżeli tak, to proszę bardzo, niech jak tak jest, to proszę, niech przybędzie tutaj mi to odszkodować. Co takiego darował, że nie dał się dalej wykazać danej osobie, żeby było odszkodowane tak jak należy. Tak by było najlepiej. Aby ktoś roił, rościł coś ode mnie jeszcze. Możemy tak wiedźmy ze swoimi zasiłkowcami, raczej mężami wysłanymi do pracy, ze zmyłka jakiegoś dziecka obsadzenia w roli potwora, czy takiego, co to narobiło ileś tam diabelizmów, demonizmów w rodzinie, że to winne, że takie to młodość trzeba darować, bo się naumiewa, uczy, ale czego? Nie darować, bo się nie daruje. Jak od, odpracują rodzice, odszkodują jak należy. No rozsądzić najlepiej u księdza, najlepiej stadnie, całą osada, sprawdzić, rozpoznać, może ktoś wrobił. No ja nie. Też mogę temu się poddać sprawdzeniu. Ja żadnego dziecka to nie wrabiałem, żadnego jakiegoś wódka, to człowieka też nie, jakiegoś diabłucha, coś tam, wiedźmy też nie. To tak mogę tak samo, podobnie jak żebym zasłyszał, że tak mnie wystawiają na coś takiego, że ja mam coś odszkodować, że wrobiony w coś, wrabiany, że ja rzekomo ten, co tam robiłem diabelizmy, diabły, czy że, że rzekomo któraś wersja, że skoro przyszedłem ukarać, czy za, zająć majątka, władać, zarządzać, to jestem tą winny ponoć, że na to pozwalam. Ja nie. Ja za się odpowiadam. I takie to właśnie utrapienia do dzieci też takie, które się tak wy, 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 wyrykowały. Opętaniami, diabelizmami, demonistyką, magii stosowaniem yy, i rzekomo Jezus wszystko wybaczy. Proszę bardzo, jeżeli tak, to niech przybędzie tutaj mi teraz o to wszystko odszkodowywać, odpracowywać. Nie jakąś tam iluzją, tylko nie jakimś poradztwem, to mi niepotrzebne, ja tam mam internet, ja znajdę w internecie, co potrzebuję. Jakieś informacje. I niech nie wysyła chrześcijan, bo prawdziwy nigdy nie wyśle, żeby coś tam... Prawdziwy, sprawiedliwy to nie, nie wyśle jakaś tam iluzja magików, robienia psychozy ludziom, ogłupianie, oszukiwanie dzieci, bobasków, yy, innych wrabiania wódka, zmyłka, zmywka gdzieś tam, gdzieś na jakichś majątkach, projekcją tworząca lucyferyzmy. Prawdziwy przyszedł jak człowiek i powiedziałby, okej, możemy się rozmówić w osadzie przy księdzu, osadni przy zwierzątkach, nagrywając wszystko, każdy można na swoich telefonach. Wiele księdzów można zaprosić, sióstr zakonnych mogą dookoła stanąć, ładnie opłacone, zamod- zamodlić się, mogą być kwiatki, każdy trzymać sobie jeszcze pod nosem, z piękna ugoda modlitewnie, żeby się wspomogły, wzmocniły bardziej yy, miłościwie w swych głowach.
I pomóc możemy rozpo, roz, rozsądzić królewsko osadę całą. Wielodniowo może proces się toczyć, dać przykład na świat cały, po kolei każdego wysłuchać, nagrać na telefonie, odtworzyć przysłuchanym, co mówi. Najlepiej yy, puścić Jana Pawła drugiego przemowę, ten najlepiej będzie wiedział, co jak dopowiedzieć. Nagrać takie przedstawienie, zapytawszy, czy co, co słyszałeś, co przemówił Jan Paweł drugi, powtarzając słowo w słowo, nagrywając tą wypowiedź też dla dokumentacji, że przyjęte, potwierdzone, co przyjęte, tak jak w rodzinie, w rozmowach, w firmach, w interesach, na drogach. Czasem trzeba potwierdzać, raportować, co się przyjęło, a nie, że tam człowiek kiwa głową, że rzekomo wszystko niby, że co. Kiwa głową, to tylko, że kiwa głową. Tylko tyle się wie, że tyle przyjął. I okej, i okej. No tak na pewno się tyle wie, a jak potwierdzi słowem, no to jest przynajmniej nagrane, że to przyjął, przyznałeś, że to przyjąłeś, a jak ktoś tylko tak pomyśli powtórzyć i potem zapomnieć i tak dalej, no to... Ale przyjął tę informację, no bo jak to inaczej? No inaczej to pojebanie, to na największe pojebanie, to proszę mi nie robić też. I za to też nie odszkodowano, nie przyszło odpracować. Żadnej magii, demonizmów niepotrzebne. Mnie tam jakieś odpracowanie, psycho, psychozy robienia, że to jakaś tam, no mnie tam, ja tam się temu nie daję, ale tak jak inni widzę, że robią psychozę, że to rzekomo jakiś Bóg któryś, któryś wrobi, że skoro ja chcecie odpracowania, to wam psychozę diabłowo robię. I rzekomo odpracowany, jaką któryś jakimś dzieciom, któryś jakimś Jezuskom czy innym. Swoje przodki oszukują, dzieci oszukują, siebie oszukują. Bez sensu. Głupie. Antyrządowe, antynarodowi polskiemu. Eksperyment zithajtowy z jakiejś księgi Mein Kampf, czy jakaś inna edycja ukryta dla, dla, dla jakiejś tam gdzieś ściągnięta w internecie, czy kupiona przez internet, albo dostarczona gdzieś w teczce tajemnej do rozegrań na potem. Mapa i osadzony przed telefonem w tych czasach, czy konsola, ze zmyłka, że niby o gra w grę strategiczną i że widzi mapę. Jakby ktoś śledził, czy szpiegował, czy zaglądał. Co takiego robi człowiek sobie czy innym. To ja? Proszę bardzo. Proszę już o ten pomoc sobie nawzajem, światu. Przecież prawdziwym chrześcijanom to nie chodziłoby o to, żeby kogoś uśmiercić, czy kogoś trapić, tylko ugodzić, ugodlić. Żeby ugodliwie przodkiem przodkom, człowiekowi, że tak człowiek wódkę stosuje, to że, że wódka niedobra to trucizna. W renomie ewolucjonizmu zdrowaśnego to jest, nie, nie jest to ugodką, tylko debilizacją. Bycie anty sobie, wrogiem. Niedobre. Wino, owszem, ma tam antyoksydanty, ale żeby się nie upijać. Zdrowaśnie, żeby się nie uzależnić. Funkcjonować, realizować swoje przede wszystkim, to owszem. Tytoniu też najlepiej nie. Chyba że jak już to bez chemii, od Indian, z upraw, gdzie nie dodają żadnej chemii. Tyle samo kosztowo wychodzi mniej więcej. Plus przesyłka, możesz można pojechać do sklepu, kupić, zakupić.
Najlepiej zioła melisa, Labofarm teletki, polski producent, ziołowe, bardzo fajne, uspokajające, sól, jajka surowe, owocki dla humoru banany, gruszka dla ukojenia oczów, ochłodzenie karku, szyi, szczególnie w dniu upału, ochłodzenie, gdy trzeba nawet przy oglądaniu telewizji przez chwilę trzymając chłodny ręcznik nawilżony w miejsce oczu, żeby modlitewnie też odegnać demony, demonistykę, która lubi się w ciepło wpasować. Idzie to poznać, idzie to rozpoznać. No i najważniejsze, rozsądzić się przy, przy księdzach rzymskokatolickiego katolicyzmu zatwierdzonych przez Watykan, których jeżeli idzie yy, zanegować, czy przy wielu księdzach, można zawsze wtedy też powołać się, pojechać do Watykanu jeszcze i tam już w mieście świętym, gdyż jest większa majestat mocy Bożej tej, tego nagromadzonych dzieł, zaczynów, rozpoznań chrześcijańskich, J H W-owych, to idzie rozpoznać i na arenie świata wtedy, może i niektórym swobodniej, lepiej, że z dala od Zithajtów czy komuchów, którzy mogli się w tym narodzie ostawać do różnych nie fair pograń antyrządowych, antychrześcijańskich, anty-J H W-owych, antysobie, w ogóle swojej wiekuistości, to tam, gdzie na przykład w Rzymie, w mieście miłości, gdzie miłościwi, ludzie miłościwi, bardziej myślą, rozumieją, to też lepiej się wtedy jest rozsądzić. Ku temu, żeby ku miłości, ku miłości, że miłość, że miłości, a nie wśród Zithajtów, że ku podstępu, albo z eksperymentu, albo nienawiści, albo coś czymś spierdolone, a potem, że niby pocieszone, bo wódka i wybicie, jakoś znowu będzie, a zjawi się wybawienie. To się pojawiło w postaci
Internetu. Wow!
i smartfonów. Wow!